Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na tym kanale. Tak jak obiecałem, dzisiaj przyjrzymy się sposobom na zdobywanie pomysłów, ale jako że tych sposobów jest naprawdę dużo, dzisiaj przyjrzymy się tylko czterem, moim zdaniem najbardziej efektywnym. Zapraszam. James Webb Young w 1940 napisał, że pomysł to nic innego, tylko nowa kombinacja starych elementów. I trzeba mu przyznać, że jest w tym dużo prawdy. Nie wymyślimy niczego, czego sami nie doświadczyliśmy. Oczywiście są twórcy, którzy próbują nieco ambitniej podejść do różnych tematów, tworząc najróżniejsze zjawiska i wydarzenia, ale to wciąż tylko wariacje znanych elementów. Na przykład Obca rasa z filmu Nowy Początek jest niesamowicie wykreowana, ale wciąż nie ma niczego, czego już wcześniej byśmy nie widzieli. W związku z tym pierwszy sposób to po prostu inspiruj się. Oglądaj jak najwięcej filmów, poznawaj ciekawe historie i szukaj, myśl o tym, co ci się w nich podoba. Zerknij na teksty piosenek albo teledyski. Bardzo często potrafią w sobie ukrywać naprawdę świetne opowieści czy kreacje bohaterów, które spokojnie możesz wykorzystać. Sam kilka razy zdobyłem pomysł, gdy przeanalizowałem sobie tekst jakiejś piosenki. Czasem łączenie kilku historii da ci twój własny, oryginalny pomysł. I tak na przykład Suzanne Collins wymyśliła Igrzyska Śmierci właśnie dzięki takiej kombinacji. Przełączając kanały w telewizji, zauważyła najpierw jakiś turniej, w którym rywalizowali uczestnicy, a następnie przełączyła na artykuł o wojnie w Iraku. Tak zrodził się pomysł Igrzysk Śmierci.
To show them everything. Make sure they remember you.
Ale bynajmniej nie oznacza to, że teraz możesz cały swój wolny czas spędzać na czytaniu książek, oglądaniu filmów i graniu w gry, no bo przecież się inspirujesz. Nie, nie, w tym sposobie chodzi bardziej o to, żebyś przy okazji doświadczenia cudzych dzieł, filmów, książek starał się zauważać, wyciągać z nich inspirację dla siebie. Każdy element przed chwilą obejrzanego filmu rozkładaj na czynniki pierwsze. Zastanawiaj się, co możesz wynieść z tekstu jakiejś piosenki czy wiersza. Po prostu myśl. I to nie tylko o tym, co zrobisz na obiad za 2 godziny. Wokół nas jest tyle ciekawych historii, które tylko czekają na opowiedzenie. Zastanów się, dokąd biegnie ten mężczyzna w garniturze, którego przed chwilą widziałeś. Z czego śmieją się dziewczyny za rogiem? Kim jest ta osoba samotnie spacerująca po torach? Najpierw pewnie przyjdą ci na myśl najprostsze odpowiedzi, ale z czasem spróbuj sięgnąć po coś mniej prawdopodobnego. Siedzisz w zatłoczonym pociągu i zastanawiasz się, co robić, żeby się nie nudzić. Może po raz setny posłuchasz tych samych utworów na Spotify Premium.
Wiesz, o czym nigdy się nie mówi?
O Spotify Premium?
To prawda.
Dobra, dobra, nie będę mówił. Możesz słuchać muzyki czy grać w gry, ale hej, ty przecież jesteś pisarzem. Musisz i chcesz zdobyć pomysł. Wiesz, co będzie dla ciebie dużo lepsze? Zanurzenie się w twoich marzeniach. Wyobrażaj sobie wszystko, co podpowie ci mózg. Chwila, chwila, podszedłem do tej sprawy zbyt subiektywnie. Niektórym zwyczajnie lepiej się myśli, kiedy coś im gra w uszach, więc jeśli wam to pomaga zanurzać się w marzeniach, to jak najbardziej słuchajcie muzyki.
Wyobraź sobie, że pociąg nagle wzlatuje w powietrze. Ustaw nawet siebie w roli superbohatera, który na przykład stał się celem złego złoczyńcy. Zapytacie, ale po co? Otóż takie zabawy z wyobraźnią doprowadzą cię w końcu do momentu wow, kiedy spodoba ci się to, co wymyśliłeś i później wykorzystasz to w twojej historii. Ale najpierw oczywiście zapiszesz to w notesie. Pytaniem, które musisz zadać w takich sytuacjach jest, co by było gdyby?
Everybody knows that if you get bitten by a werewolf, when the moon is full, you will turn into a wolf. There's that moment where you're sitting thinking, so what happens if a werewolf bites a goldfish? Or that moment where you start thinking, well, actually, what happens if a werewolf sinks its fangs into a chair? And what if you're sitting in that chair and the moonlight touches it and slowly it starts feeling more and more wolfish? Suddenly you have a story.
Co by było, gdyby tornado przeleciało nad oceanem i porwało rekiny w powietrze? 6 razy. Zanurzaj się w marzeniach. Niech to nie będzie dla ciebie strata czasu, bo w końcu chcesz zdobyć pomysł. A jeżeli twoje myśli trafią na złe tory i wymyślisz przypadkowo rekinado, no to nie przejmuj się tym. Nikt cię przecież za to nie rozliczy, a ty możesz zawsze zacząć od nowa. Ostatnia porada łączy się z pozostałymi. Pytaj dlaczego. Widzisz śmiesznie zachowującą się osobę? Możesz ją wyśmiać i iść dalej, ale może lepiej zastanów się, dlaczego tak się zachowuje. Może właśnie wygrała w totka, ale to raczej nudne wyjaśnienie. Może przegrała jakiś zakład? Lepiej, a dalej co to miałby być za zakład? Może uciekła po prostu ze szpitala psychiatrycznego. Jak wyglądałaby taka ucieczka? To jest niezły materiał na dobrą historię. Tam, gdzie zwykły Kowalski widzi kolejne nic nieznaczące wydarzenie, storyteller może zauważyć świetną opowieść. Wszystkie dzisiejsze porady dotyczyły zwykłego myślenia, ale nie dziwcie się, bo przecież to nasze myśli są najlepszym źródłem pomysłów. Od dzisiaj przestańcie grać w gry na telefonie. Zamiast tego zanurzcie się w marzeniach. Rozpracowujcie wasze uniwersa, wasze postaci, albo zacznijcie rozmyślać o czymś zupełnie innym, żeby zdobyć nowe pomysły. Napiszcie w komentarzach, w jakich sytuacjach wy zdobyliście jakieś swoje pomysły. Może była to nudna lekcja w szkole? Tak, u mnie zdecydowanie tak. Nawet bardzo często. Na fanpage'u cały czas pojawiają się nowe materiały, więc możesz tam zerknąć. Proszę Was też o subskrypcję i łapkę w górę, no bo to naprawdę motywuje do dalszego działania. A tymczasem do zobaczenia wkrótce, cześć!